W społeczeństwie funkcjonuje bardzo dużo mitów na temat historii kredytowej. Niektórzy klienci uważają, że zanim przystąpimy na przykład do kredytu hipotecznego, nie wolno brać kredytów, bo bank traktuje to jako tendencję do nadmiernego zadłużania się. Inni znowuż uważają, że budowanie historii kredytowej może wpłynąć na to, że kredyt większy, który planujemy w przyszłości, dostaniemy na lepszych warunkach, ale niestety zapominają o jednej magicznej zgodzie, o zaznaczeniu jednego ptaszka w umowie kredytowej i przekreślają sobie tym szansę budowania odpowiedniej historii kredytowej. W tym nagraniu opowiem Wam najważniejsze, przedstawię Wam najważniejsze informacje dotyczące historii kredytowej, czym ona tak naprawdę jest, w jaki sposób ją budować, w jaki sposób ją kontrolować, żeby działała na naszą korzyść. Zapraszam do nagrania. Ok, w takim razie odpowiedzmy sobie na pytanie, czym tak naprawdę jest ta historia kredytowa i dlaczego banki tak bardzo ją sprawdzają i kontrolują. Wyobraźmy sobie, że idziecie do nowej pracy. Poznajecie tam nowych ludzi i drugiego dnia przychodzi jakiś kolega, z którym ledwo co się znacie i prosi Was, żebyście mu pożyczyli trzydzieści tysięcy złotych, bo potrzebuje na zakup auta, remont mieszkania albo jakąś inną swoją potrzebę. Raczej bylibyście niechętni do podjęcia takiego działania, no bo nie znacie tego człowieka na tak długo, żeby mu zaufać, żeby mu pożyczyć taką kwotę pieniędzy. Natomiast w sytuacji, w której e, siostra, czy wieloletni przyjaciel, czy rodzic, czy dziecko odezwałoby się do Was z prośbą, że potrzebują, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych, bo pracodawca akurat zwleka jeden dzień, bo miał problem z bankiem, czy jakieś e, inne tutaj problemy wystąpiły w międzyczasie, no to jako, że znacie te osoby, macie z nimi długoletnie relacje, macie zaufanie, no to nawet bez umowy jesteście w stanie pożyczyć pieniądze po prostu na gębę, dogadując się, kiedy ten przelew ma zwrócić, z jakimi ewentualnie odsetkami. To pokazuje właśnie tą sytuację z naszej perspektywy, takiej na co dzień, i tak samo wygląda perspektywa banku. Jeśli idziecie do banku i chcecie zaciągnąć kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy, kilka milionów złotych i bank nie wie nic o tym, jak do tej pory spłacaliście jakiekolwiek inne zobowiązania, no to jesteście dla banku jedną wielką niewiadomą, znakiem zapytania, gdzie bank nie wie, czy te pieniądze mu zwrócicie, czy też nie. Natomiast jeśli wykażecie pozytywną, dobrą historię kredytową, czyli umiejętność do terminowego regulowania zobowiązań, no to jeśli zaciągacie dziesiąty kredyt, piętnasty kredyt, dwudziesty kredyt, czy nawet drugi czy trzeci, to jeśli te wszystkie do tej pory spłacaliście regularnie, no to najprawdopodobniej z kolejnym też sobie poradzicie. Dlatego właśnie bank sprawdza tą historię kredytową, bo chce się zabezpieczyć, żeby nie udzielić kredytu klientowi, który ma notorycznie problemy ze spłacaniem tej, ze spłaceniem swoich zobowiązań. Jeśli macie konto w BIK-u albo sobie założycie konto w BIK-u, zobaczycie tam swoją punktację, która aktualnie wynosi, jest jakby w takim udziale procentowym od zera do stu procent, tyle można mieć, mieć punktów w BIK-u. Często też klienci mnie pytają, co dokładnie wpływa, albo dlaczego punktacja wynosi siedemdziesiąt siedem, a nie osiemdziesiąt dziewięć. BIK, jak możecie też przeczytać na stronie internetowej, działa jako agregator danych, które przesyła i przysyłają mu banki, czyli jeśli macie kredyt na, kredyty na przykład w dziesięciu bankach, to każdy bank wysyła informacje do BIK-u i BIK tylko i wyłącznie jakby agreguje i przechowuje te, te dane, te informacje. W odpowiedni sposób je też interpretuje, generując tą punktację w BIK-u. Natomiast BIK sam w sobie nie ma wpływu na te dane, które tam się znajdują. Wielokrotnie zdarzały mi się sytuacje, gdzie klienci po założeniu konta w BIK-u okazało się, że na przykład wzięli jeden kredyt w banku, ale w BIK-u widać to jako dwa kredyty, jako dwa zobowiązania. To nie jest wina BIK-u, to jest wina banku, który wysłał te informacje dwukrotnie, podwójnie do, do Biura Informacji Kredytowej. A punktacja, którą BIK nadaje każdemu klientowi, jest pewną formą jakby algorytmu porównawczego między różnymi klientami, między różnymi obywatelami. Czyli BIK sobie określa, że mamy, jeśli mamy jakąś grupę demograficzną, określone, osoba określonej płci, wieku, zawodu, określonych dochodów czy jakichś innych informacji, do których mają dostęp i te osoby mają kilka takich kredytów, to jeśli my też zaciągniemy podobne kredyty i jakby dołączymy do tej grupy, będziemy podobni do tej grupy, to mamy wtedy, załóżmy te sto procent. Jeśli dołączymy do grona tych osób, które są niewypłacalne, to mamy zero procent i wszystko to, co pomiędzy, jest taką formą mm, algorytmu porównawczego między różnymi obywatelami, między e, różną punktacją, które właśnie oni mają, więc nie ma takich jednoznacznych kroków, które trzeba wykonać, że trzeba wziąć taki kredyt w takim wieku na taką kwotę, żeby mieć taką punktację. Są jedynie zasady, którymi trzeba się kierować, żeby ta punktacja była jak najwyższa. I przechodząc właśnie do zasad, powiemy sobie o tym, co działa na plus i co działa na minus przy historii kredytowej. Na plus zawsze działa zaciągnięcie jakiegoś kredytu, dlatego że BIK to interpretuje w taki sposób, że jeśli składamy wniosek do banku, żeby uzyskać kredyt i dostaniemy ten kredyt, to jest to jakimś takim wyznacznikiem, że analityk kredytowy, który sprawdzał nas, analizując ten wniosek kredytowy, Podjął decyzję na plus, więc jesteśmy wiarygodnymi klientami, jesteśmy wypłacalnymi kredytobiorcami. Dlatego sam fakt, że zawnioskujemy sobie o kredyt i ten kredyt weźmiemy, dostaniemy i go uruchomimy, może nam zwiększyć punktację w BIK-u o kilka, tam kilkanaście procent. Um, oczywiście wszystko to są przesłanki, bo może być taka sytuacja, że zaciągamy na przykład dwudziesty siódmy kredyt i to już będzie negatywnie wpływało na naszą historię kredytową. Natomiast tak jak mówiłem, to są pewne kierunki działania, bo nie da się tego sprawdzić jednoznacznie, B I K też takich informacji nie przekazuje. Druga zasada, która działa na plus, to jest po prostu terminowa, terminowe spłacanie wszystkich rat, wszystkich zobowiązań, które posiadamy, czy to jest kredyt ratalny, czy gotówkowy, czy firmowy, czy samochodowy, czy to jest karta kredytowa, czy debet w koncie. Ważna informacja, że nie ma znaczenia, nie ma wielkie, większego znaczenia, jakiej wysokości jest ten kredyt. Jeśli mamy kredyt hipoteczny, spłacamy go terminowo, rata tysiąc pięćset do dwa tysiące, działa to na plus. Kupujemy rower czy telefon na raty, mamy dwieście trzysta złotych miesięcznie raty, spłacamy je terminowo, to też działa na plus. Nie da się jednoznacznie określić, który kredyt będzie działał lepiej, wpływał korzystniej na tą historię kredytową, na punktację w BIK-u, na scoring. Natomiast yy, każdy z nich, który spłacany jest regularnie, działa, działa tutaj na plus. To, co natomiast działa na minus, to jest niezbyt dużo zapytań kredytowych w zbyt krótkim czasie. Jeśli składamy wniosek o, o kredyt hipoteczny, to moi klienci doskonale wiedzą, bo na początku się dziwią, że składamy wnioski do dwóch, trzech, czterech, w skrajnych przypadkach do pięciu banków. Dlatego, że kredyt hipoteczny jest dosyć dużym zobowiązaniem, spłacamy do banku kilkaset tysięcy złotych, więc nie ma nic dziwnego w tym, że składamy ten wniosek do kilku banków, żeby sobie po prostu porównać oferty, bo na etapie procesowania klientom bardzo często jesteśmy w stanie wynegocjować lepsze warunki. I tutaj B I K nie potraktuje tego źle. Natomiast jeśli składamy wniosek co dwa tygodnie na kredyt hipoteczny albo gotówkowy, albo kartę kredytową, to będzie problem, bo B I K to zinterpretuje w taki sposób, co jest właśnie tym drugim punktem, że nie uzyskaliśmy kredytu z jakiegoś powodu i wnioskujemy ponownie, ponownie nie dostaliśmy kredytu, wnioskujemy ponownie, ponownie nie dostaliśmy, nie dostaliśmy kredytu. I to jest taka, nie, taka spirala, gdzie każde kolejne zapytanie obniża nam scoring kredytowy, dlatego w sytuacji, kiedy jest jakiś problem uzyskania kredytu, najczęściej po prostu trzeba odczekać dwa miesiące, trzy miesiące, pół roku, rok, to jest bardzo indywidualna sytuacja, żeby złożyć ponowne zapytanie. Dlatego jeśli zdarzy się taka sytuacja, że nie dostaniecie kredytu, to nie idźcie do kolejnego banku, licząc na to, że może inny bank udzieli Wam tego, tego kredytu, tylko sprawdźcie dokładnie, dowiedzcie się, z jakiego względu została ta decyzja negatywna udzielona, bo musimy ten problem wyeliminować, dopiero wtedy składać ponowne zapytanie.
Kolejnym aspektem, który działa na minus, myślę, że to jest jasna sprawa, taka najbardziej oczywista, to są opóźnienia w spłacie kredytu. Tylko może powiem Wam tak bardziej szczegółowo, jakie opóźnienia mają znaczenie, a jakie nie. Jeśli weźmiemy sobie historię trwania jakiegoś kredytu trzyletniego, załóżmy, i zdarzyło nam się, nie wiem, dwa razy opóźnić w spłacie tego kredytu, nie wiem, jeden dzień, nawet do, do trzydziestu dni, tam, nie wiem, dwadzieścia osiem dni na jakąś małą kwotę. E, niech to będzie tam, nie wiem, dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt złotych i to było raz, maksymalnie dwa razy przez trzy lata. Działa to trochę na minus, ale raczej nie przekreśli możliwości uzyskania kredytu w przyszłości. Natomiast jeśli mamy taką sytuację, gdzie e, opóźniacie się na przykład w spłacie kredytu regularnie, kilka miesięcy pod rząd, nawet niech to będzie, nie wiem, dwa trzy złote z jakiejś opłaty na karcie kredytowej czy, czy na limicie rachunku i opóźniacie się, nie wiem, pięć dni z zapłatą trzech złotych, ale regularnie na przykład przez pięć miesięcy, to bank widzi, że po prostu jesteście nierzetelni, nieterminowi, nie regulujecie swoich zobowiązań, nie panujecie nad finansami i skoro sobie nie radzicie z kwotą trzech złotych regularnie, no to może być taki sam problem z kwotą tysiąca, pięciu tysięcy złotych, w zależności od tego, jaki kredyt bierzecie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby regularnie terminować wszystkie zobowiązania i bardzo przydatne są do tego powiadomienia w BIK-u, o których powiem za chwilę. I ostatnia rzecz, która działa, która działa na minus, to jest przekraczanie limitów w kartach kredytowych i w debetach, a w zasadzie nawet nie przekraczanie, tylko schodzenie poniżej pięćdziesięciu procent. Jeśli mamy limit na przykład pięć tysięcy złotych na karcie kredytowej, to teraz najlepiej ta karta kredytowa będzie funkcjonowała, jeśli tą kartą zapłacimy w miesiącu kwietniu na przykład i wydamy z niej nie więcej niż dwa tysiące pięćset złotych, czyli nie więcej niż połowa, i w kolejnym miesiącu, czyli w maju, spłacamy w całości tą kartę kredytową, tak jakby zerujemy, no i znowu w maju sobie płacimy tą kartę kredytową do pięćdziesięciu procent limitu, w czerwcu ją spłacamy. Wtedy ta karta kredytowa i tak samo limit w rachunku działa najlepiej. Jeśli natomiast z tych pięciu tysięcy wyciągniemy cztery tysiące dziewięćset i przez kolejne kilka miesięcy będziemy spłacać tylko te obowiązkowe pięć albo dziesięć procent, to bank to potraktuje jako nadmierne zadłużanie się, schodzenie do po prostu granicy limitu i jeśli nie spłacamy, to bank widzi, że nie mamy kasy, że nie mamy po prostu skąd tej karty spłacić, więc spłacamy tylko te obowiązkowe pięć procent. Dlatego przy kartach kredytowych i debetach, limitach w rachunku pamiętajmy o to, żeby schodzić maksymalnie do pięćdziesięciu procent limitu i żeby co miesiąc spłacać całe zadłużenie, które wygenerowaliśmy w poprzednim miesiącu.
Ok, teraz czas na ten kruczek w umowach, <laughs> który często klienci gubią, często w ogóle są nieświadomi, jak to funkcjonuje. Chodzi o to, że jeśli uruchamiamy sobie jakiś kredyt, ratalny, gotówkowy, kartę kredytową, to w umowie kredytowej mamy taką magiczną zgodę na przetwarzanie historii kredytowej po jej wygaśnięciu. I teraz, jeśli tą historię kredytową zaznaczymy i spłacamy sobie ten kredyt na przykład przez trzy lata, to jak spłacimy ten kredyt, czy to terminowo po trzech latach, czy wcześniej na przykład nadpłacając ten kredyt, to od momentu zakończenia zobowiązania ta historia kredytowa, te punkty w scoringu zostaną nam jeszcze na rachunku tak jakby przez pięć lat i będą budowały tą pozytywną historię kredytową. Natomiast jeśli tej zgody nie zaznaczymy, to w trakcie spłacania tego zobowiązania to zobowiązanie w BIK-u funkcjonuje. Czyli jeśli mamy ten kredyt i chcemy wziąć inny, to ten obecny działa na plus, jeśli chodzi o nasz, nasz scoring, ale jak spłacimy ten kredyt i nie mamy tej zgody zaznaczonej, to historia spłacenia tych rat yy, po prostu przepada. Jest tylko archiwizowana tam w celach statystycznych, natomiast nie wpływa na, na scoring. I to jest taka sytuacja, gdzie często się spotykam z klientami, którzy przychodzą do mnie zaciągnąć, kupili mieszkanie, podpisali umowę przedwstępną, składamy wnioski o kredyt hipoteczny i chwalą się, że budują już od pięciu lat historię kredytową. Tylko że nie zaznaczali nigdzie tych zgód i ta cała historia przepadła. Także pamiętajcie o tym, że jeśli zamierzamy spłacać kredyt regularnie, to zaznaczajmy tą zgodę, żeby ta historia właśnie nam została w, w scoringu. No jeśli planujemy nie spłacać regularnie, to tą zgodę sobie odznaczamy, bo jak spłacimy ten kredyt, który miał jakieś opóźnienia, to wtedy on jest usuwany z historii kredytowej, jeśli nie ma powyżej sześćdziesięciu dni opóźnień. A to, co jest jeszcze tutaj istotne, to to, że te kredyty, które macie obecnie, mają zaznaczoną zgodę albo tej zgody nie mają. Natomiast można to w trakcie zobowiązania zmienić albo w banku, w którym zaciągaliście ten kredyt, albo na koncie w Biurze Informacji Kredytowej można taką zgodę globalną zaznaczyć. Żeby wyszło z tego coś pozytywnego dla Was, nie tylko wiedza, ale jakieś działanie, które wpłynie tutaj pozytywnie na, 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 na Wasze finanse, czy to prywatne, czy firmowe, bo przy okazji też mówiąc o historii kredytowej nadmienię, że przy działalności gospodarczej albo prowadzeniu firmy mamy osobną historię kredytową dla osoby fizycznej, osobną historię kredytową dla tego podmiotu, dla działalności gospodarczej bądź spółki.
Często problemy są takie, że spółka chce zaciągnąć kredyt inwestycyjny na sto dwieście tysięcy, bo ma możliwość zakupu nieruchomości, jakiegoś towaru, podpisania dużego kontraktu i się okazuje, że jeden z udziałowców kilka lat temu miał problem właśnie ze spłacaniem kredytu, nawet takie drobne, o których mówiłem przed chwilą, i ta historia kredytowa tego udziałowca może przekreślić możliwość uzyskania kredytu inwestycyjnego dla spółki, która ma dużą okazję biznesową. Także jeśli nie macie historii kredytowej, to zachęcam do tego, żeby ją budować, żeby na przyszłość mieć lepszy scoring i w razie czego dostać łatwiej, szybciej i bardzo często też taniej kredyt z lepszym scoringiem. Żeby to zrealizować, albo karta kredytowa, którą jeśli spłacacie regularnie, to nie ponosimy żadnych kosztów, bo są takie oferty bankowe, gdzie, gdzie mamy kartę kredytową całkowicie bezpłatnie, albo zakupy na raty, na Allegro, w jakichś Saturnach, R T V, Euro A G D, można sobie kupić telefon, mając gotówkę. Ja zawsze jak wymieniam nowy telefon, mam dwa tysiące złotych na telefon, ale nie kupuję za gotówkę, dwa tysiące złotych wrzucam na konto oszczędnościowe, a telefon sobie biorę na raty, spłacam te raty, w razie czego mam gotówkę, żeby ten kredyt spłacić, więc nie jest to zobowiązanie finansowe, a buduję sobie tym samym historię kredytową, dzięki czemu w przyszłości, jeśli będę potrzebował jakiegoś dużego kredytu, to dostanę go łatwiej, szybciej i taniej. Także albo karta kredytowa, albo zakupy na raty, jeśli nie macie historii kredytowej. Natomiast jeśli macie jakieś kredyty, które spłacacie aktualnie bądź były w przeszłości, to zachęcam Was do założenia konta na B I K-u w Biurze Informacji Kredytowej, ponieważ sprawdzanie samego siebie nie wpływa na historię kredytową, bo tutaj też często z takimi mitami się spotykam, że ludzie się boją sprawdzić swoją historię, że to niby obniża punktację, tak bynajmniej nie jest. Można sobie sprawdzić tą swoją historię kredytową i dowiedzieć się, jakie, czy macie jakieś opóźnienia, czy nie, jak to w B I K-u funkcjonuje, bo w razie czego no, są różne metody na to, żeby ten B I K wyczyści-, wyczyścić. Będzie też link w opisie wideo do, do, do założenia konta w B I K-u, z linku partnerskiego. Zachęcam też do skorzystania. I w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o tą historię kredytową. Mam nadzieję, że rozwiałem kilka Waszych wątpliwości. Jeśli uważacie ten materiał za wartościowy, podzielcie się proszę ze znajomymi, udostępniając ten materiał, czy dając lajki. A jak potrzebujecie się skonsultować w jakichkolwiek tematach finansowych, zapraszam na profil na Facebooku czy LinkedInie oraz na swoją stronę internetową, na której publikuję też dużo artykułów edukacyjnych. Dzięki i do zobaczenia w następnym wideo.